Siemano, to abes, witam was jeszcze w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś kolejny film konkursowy. Tak jak obiecałem, tak jak w sumie informowałem Was na Instagramie, na którego serdecznie zapraszam. Mamy tutaj dwie nagrody w tym miesiącu. Dwie nagrody dlatego, że będzie konkurs taki jak zwykle, plus konkurs ze współpracy z Discordem, z Discordem PyroBandits. Podesłali mi sporą pakę produktów do testów i ogólnie pakę produktów, z której trochę wyciągnąłem, już tutaj rozdaję, ale z której po trochu co miesiąc, bo jeśli nie wiecie, to co miesiąc na moim kanale są konkursy, po trochu będę uszczuplał ją i rozdawał trochę Wam. Także pierwszy konkurs jest klasyczny konkurs z zasadami takie jak zwykle, więc jeśli już braliście kiedykolwiek udział w moich konkursach, to wiecie, że trzeba subskrybować kanał i komentować filmy z hashtagiem abesfajerwerki i im więcej filmów z danego miesiąca skomentujecie, tym większe szanse macie, bo na przykład ja sobie wezmę dziesięć losowych filmów z marca i wylosuję z nich zwycięzcę na zasadzie kto pierwszy się powtórzy. Czyli na przykład jeśli w filmie jeden wypadnie osoba X, w filmie dwa Y, w filmie trzy X, to wygrywa X. Proste, nie wiem jak to inaczej w sumie wytłumaczyć. Jeśli nie rozumiecie tego, jak ja to przedstawiam, no to zapraszam Was do e, po prostu spisu zasad, który jest w przypiętym komentarzu. Tam wszystko jest ładnie rozpisane, więc myślę, że każdy e, da radę. Konkurs myślę, że dość prosty i wymaga od Was tylko czasu, e, nic więcej. Drugi konkurs Discordowy, myślę, że jeszcze prostszy, bo jedyne co musicie zrobić to e, subskrybować mój kanał i być członkiem Discorda. Link do Discorda znajdziecie w opisie, jak i w przypiętym komentarzu z zasadami, więc nie musicie go szukać. E, I w udziale, w zabawie udział mogą wziąć osoby, które już są na Discordzie oraz osoby, które dołączą, więc na spokojnie, jeśli już tam jesteście od dawna, to bez problemu tak czy tak możecie brać udział w zabawie. Klasycznie mamy takie mniejsze nagrody, ale tak jak mówię, w każdym miesiącu konkurs na kanale się znajduje. Także tutaj mamy pierwszą nagrodę, tą taką typową dla samego YouTube'a, czyli jeśli komentujecie moje filmy i subskrybujecie. Mamy tutaj Explosive dwa, karabinek M czterdzieści, naklejeczki, pakiet wlep z Discorda, proszę bardzo. Do tego Skarpety z odpalaj kropka p l, sklep, macie tam mój kod rabatowy na dwadzieścia procent, A B S dwadzieścia, link oczywiście do sklepu również w opisie. Do tego K jeden, hamery, Smoke od Jorge, zielony, heliumy, dwa razy fontanny Kongo oraz diabełki razy dwa. A tutaj mamy paczkę tą Discordową, której zasady są jeszcze prostsze, więc tak to się prezentuje. Przepraszam za przeskok. Tutaj mamy tak samo Smoka. A, i tutaj mamy jeszcze Crazy Bulldogi, zapomniałem o nich powiedzieć. I tutaj pakowane po dwadzieścia. Yy, skiety odpalaj. Crazy Bulldogi pakowane w tym mniejszej paczce. M czterdzieści, Achtungi K zero dwieście sześć, stary klasyczek od Triplexa. Heliumy, dwa razy diabełki również. Scream Waspy, Explosive zamiast dwójek są trójeczki. Klasycznie pakiet wlep. Więcej staroci, mianowicie takie motyle. To jest od Triplex, od Śmieszka z tego co pamiętam, jeśli dobrze pamiętam, tak, jest to wielkie logo Śmieszek, więc kolejne staroci. No i do tego jeszcze super petardo od Hestii, trzystrzałowe stare nasiarę. Tutaj z już w wersji C E, co nie zmienia faktu, że to są dalej te same petardki takie do luźnej zabawy. Tutaj mamy również pakiecik karabinków od Klaska, tych siedemdziesięciostrzałowych, Micicolo od Jorga oraz do tego dwa razy Kongo. Więc tak się to wszystko prezentuje. Zapraszam do udziału i film w sumie wlatuje dzisiaj o osiemnastej i wyniki będą w marcu dwudziestego piątego, jeśli się nie mylę. E, chyba tak. Jeśli się mylę, to tutaj wstawię Wam po prostu nową datę. E, także zapraszam do linków w opisie, zapraszam do przypiętego komentarza, gdzie wszystko jeszcze raz tłumaczę. Trzymajcie się. E, cześć.